B P S T F I jest najmniejszą instytucją, która może zarządzać P P K. Jesteście na portalu Moje P P K. I proszę powiedzieć, co Was skłoniło do tego, żeby, żeby wejść w program pracowniczych planów kapitałowych?
To prawda, z instytucji finansowych, które są wpisane do ewidencji P P K, mamy najmniejszy poziom aktywów w funduszach otwartych. Tak? To jest prawie dziesięć razy mniejszy niż ta druga od końca pozycja. Natomiast nasze zaangażowanie w P P K wynika ze strategii przyjętej dla naszej spółki w porozumieniu z Radą Nadzorczą, z właścicielem, którym jest Bank Polskiej Spółdzielczości. Zamierzeniem tej strategii jest to, żeby T F I, B P S T F I miało kompleksową usługę, czyli miało komplet usług, także tych emerytalnych, które może świadczyć T F I. Żeby, ty, żeby te usługi mogły być świadczone na rzecz banków spółdzielczych jako takich oraz być dostarczane za pośrednictwem banków spółdzielczych klientom tych banków, żeby po prostu bank spółdzielczy za pomocą podmiotu z grupy mógł świadczyć kompleksowe usługi na rzecz swoich klientów.
No, rodzi się pytanie, czy w takim razie inne instytucje zarządzające mają czego szukać wśród banków spółdzielczych zrzeszonych w B P S-ie.
Ja myślę, że tak. No, natomiast no, my uważamy, że, nasza, że nasz produkt P P K jest produktem dobrym. Tak? Czyni to zadość wszelkim standardom i to jest produkt taki, którego nie musimy się w żaden sposób wstydzić. Czyli jest to tak, że my chcemy dostarczyć bankom spółdzielczym produkt dobry, produkt najlepszy dla nich, najlepszy dla ich klientów. Natomiast zdrowa konkurencja i inne podmioty oczywiście mogą próbować współpracować z bankami i mi się wydaje, że tutaj ścieżka jak najbardziej nie jest zamknięta. Natomiast my oczywiście liczymy, że banki spółdzielcze ze zrzeszenia B P S wybiorą, wybiorą podmiot, podmiot z grupy, ale ze względu na to, że ten podmiot dostarcza dobry produkt.
No a wasze ambicje koncentrują się tylko na bankach z sektora spółdzielczego, czy w ogóle na przedsiębiorstwach, powiedzmy szerzej, e, czyli na bankach spółdzielczych, czy też na firmach, które funkcjonują na rynku lokalnym, może na firmach większych. Nie wiem, czy macie też ambicje, żeby świadczyć usługi dla firmy, która zatrudnia więcej niż dwustu pięćdziesięciu pracowników?
Naszym głównym celem są klienci banków spółdzielczych. To są przedsiębiorstwa, które wchodzą w tej drugiej turze do P P K, czyli to jest poniżej dwustu pięćdziesięciu pracowników. Prowadzimy oczywiście rozmowy z kilkoma podmiotami, które mają ponad dwustu pięćdziesięciu pracowników. Jest też jeden bank spółdzielczy, z którym prowadzimy rozmowy, który ma ponad dwieście pięćdziesiąt pracowników i też w tej turze już będzie wchodził do P P K. Natomiast to nie jest nasz główny cel.
Naszym celem jest ta, jest ta tura druga i trzecia, czyli pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego i pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego.
Czyli te jeszcze najmniejsze firmy.
Tak, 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 tak.
Mhm. Okej, to w takim razie gdzie by Pan upatrywał Waszą przewagę konkurencyjną wobec pozostałych dziewiętnastu instytucji zarządzających, które są zgłoszone do P F R-u?
Mi się wydaje, że ciężko jest mówić o takiej przewadze, przewadze konkurencyjnej. To jest tak, że to jest pewnego rodzaju wystandaryzowany produkt. Sfera kosztowa tego produktu jest też ściśle określona. My stworzyliśmy promocję w pierwszym roku, czyli do czerwca dwa tysiące dwudziestego nie pobieramy opłaty za zarządzanie, czyli właściwie te promocje, czy ten poziom opłat za zarządzanie jest taki sam jak w innych podmiotach. To jest mniej więcej, rynek to już ustalił, jak ten produkt wygląda. Nasi zarządzający mają wyniki, które są w jakiejś średniej rynkowej. Zdobyliśmy kilkakrotnie złoty portfel parkietu, więc nie ma się czego wstydzić też pod kątem zarządzania tymi aktywami. Mamy tutaj doświadczenie i radzimy sobie z tym. I radzimy sobie z tym, więc wydaje mi się, że to jest, że przewagę konkurencyjną, no nie należy mówić o przewadze konkurencyjnej, ale nasz produkt jest po prostu produktem dobrym.
Jak Pan sądzi, jaką część rynku będziecie mieli?
Nasz plan minimum to jest między jeden a dwa procent rynku. To jest taki plan, który, którego wykonanie uważamy, że z pomocą banków spółdzielczych jest to jak najbardziej realne. Natomiast wykonanie tego planu pozwoli, żeby ten produkt, czyli P P K samo w sobie, było w naszej działalności segmentem rentownym.